Na 93,7 FM. Radio Opatów.
Zapraszam na audycję pod tytułem Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć z okazji 83. rocznicy zbrodni katyńskiej przygotowaną przez Młodzieżową Grupę Teatralną PARADOKS z Opatowskiego Ośrodka Kultury pod kierunkiem pani Edyty Gwoździk.
Pochylmy się z szacunkiem nad mogiłami ofiar zbrodni katyńskiej, aby pamięć o tej straszliwej zbrodni sprzed lat była żywa w pokoleniach polskiego narodu, aby zachować pamięć o wojsku, które nie poległo, lecz zostało skrytobójczo zamordowane strzałem w tył głowy, o wymordowaniu polskiej inteligencji, lekarzy, naukowców, artystów, duchownych, dyplomatów. Przypadająca w kwietniu rocznica zbrodni katyńskiej po raz kolejny przypomina o tragicznych losach polskich jeńców. Wydarzenia z 1940 roku, zapisane na kartach historii Polski krwią i męczeńską śmiercią Polaków, należą do najbardziej dramatycznych. Tam, na nieludzkiej ziemi, zabito wiarę, nadzieję, miłość. Jednym strzałem w tył głowy.
Dzisiaj uczcimy ofiary zbrodni katyńskiej, jednej z największych zbrodni wojennych, jakie miały miejsce w czasie II wojny światowej. Dokonały jej z premedytacją władze Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. Dramat rozpoczął się 23 sierpnia 1939 roku podpisaniem przez Związek Sowiecki i Niemcy traktatu o nieagresji wraz z tajnym protokołem. Na podstawie zapisków tegoż protokołu zostały podzielone strefy wpływów w Europie. Dokument przewidywał także udział Armii Czerwonej w agresji na Polskę i dawał Sowietom połowę terytorium Rzeczypospolitej. Dla Hitlera podpisanie traktatu oznaczało możliwość agresji na Polskę i rozpoczęcie II wojny światowej.
Dramat Katynia domaga się od nas prawdy. Nie zamazać jej, poznać do samego dna, nie wolno zapomnieć. Oto nasze zadanie. Są zbrodnie, które nie ulegają przedawnieniu. Są doświadczenia, których nie wolno zapomnieć.
Tej nocy zgładzono wolność w katyńskim lesie. Zdradzieckim strzałem w czaszkę pokwitowano wrzesień.
Związano do tyłu ręce, by w obecności kata nie mogła ich wznieść błagalnie do Boga i do świata. Zakneblowano usta, by w tej katyńskiej nocy nie mogła błagać o litość, ni wezwać znikąd pomocy. W podartym jenieckim płaszczu martwą do rowu zepchnięto i zasypano ziemią, krwią na wskroś przesiąkniętą. By zmartwychwstać nie mogła, ni dać znaku o sobie i na zawsze została w leśnym katyńskim grobie. Pod śmiertelnym całunem zwiędłych katyńskich liści, by nikt się nie doszukał, by nikt się nie domyślił tej samotnej mogiły, tych prochów i tych kości, świadectwa największej hańby i największej podłości.
Wczoraj wrzucili ciała do dołów, nieruchome, zimne. Ziemia ich nie ogrzała, bo obca. Zdradzili, okłamali, nawet w tył głowy strzelali, by nie widzieć twarzy ludzi. Świat o nich zapomniał, nie wierzył, że zginęli taką śmiercią, bez broni. Sprzeczali się, kłócili. Nawet wobec śmierci nie umieli powstrzymać języków. Dzisiaj zrobili im grób, ułożyli ich w mogiłach, obcą ziemię ogrzali zniczami. Prawda na światło dzienne została ukazana. Uwierzyli. Jutro, jutro Bóg da im nowe życie.
Tej nocy zgładzono prawdę w katyńskim lesie, bo nawet wiatr, choć był świadkiem, po świecie jej nie rozniesie. Bo tylko księżyc niemowa, płynąc nad smutną mogiłą, mógłby zaświadczyć poświatom, jak to naprawdę było. Bo tylko świt, który wstawał na kształt różowej pochodni, mógłby wyjawić światu sekret ponurej zbrodni. Bo tylko drzewa nad grobem, stojące niby gromnice, mogłyby liści szelestem wyszumieć te tajemnice. Bo tylko ziemia milcząca, kryjąca jenieckie ciała, wyznać okrutną prawdę mogłaby, gdyby umiała.
Kiedy 13 kwietnia 1943 roku Niemcy ogłosili, że w lasku pod wsią Katyń, niedaleko Smoleńska, wojska niemieckie odkryły masowe groby polskich oficerów wziętych do niewoli przez Sowietów jesienią 1939 roku, początkowo nikt nie uwierzył. W okupowanej Polsce przypuszczano, że to nowe kłamstwo propagandy Goebbelsa. Gdy jednak zaczęto publikować zdjęcia odkrytych grobów z tysiącami ciał równo ułożonych jedno obok drugiego, ludzi z rękoma spętanymi drutem kolczastym, zamordowanych strzałem w tył głowy. Kiedy zaczęto publikować nazwiska tych, którzy znaleźli się w sowieckiej niewoli i nagle wiosną 1940 roku zaprzestali korespondencji z rodzinami. Kiedy dowództwo polskich sił zbrojnych na zachodzie zaczęło dochodzić, że zamordowani to oficerowie, których nadaremnie poszukiwano na bezkresnych przestrzeniach sowieckiego imperium, by powołać ich do służby w pozbawionej kadr oficerskich armii generała Andersa, bolesna prawda dotarła do świadomości Polaków. Ale dopiero 13 kwietnia 1990 roku Związek Radziecki oficjalnie przyznał się do popełnienia zbrodni.
Spróbuję odkryć prawdę. Byłem członkiem Międzynarodowej Komisji Badającej Zbrodnię Katyńską. Muszę powiedzieć, że to, co zobaczyłem w Katyniu, było widokiem tak straszliwym, rzeczą tak przerażającą, że w najgorszych koszmarach nocnych czegoś podobnego nie mógłbym wyjaśnić. Widziałem na własne oczy tysiące trupów w polskich mundurach, z premedytacją pomordowanych, strzałem w tył głowy, z rękami związanymi na plecach. Byli oni zakopani w pokładach i rzędach z wielką starannością. Naliczyłem nie mniej niż 7 grobów. To musiało być nie lada zadanie dla morderców, aby uśmiercić tak wielką liczbę osób.
Tej nocy sprawiedliwość zgładzono w katyńskim lesie. Bo która to już wiosna, która zima i jesień minęły od tego czasu, od owych chwil straszliwych, a sprawiedliwość milczy, nie ma jej widać wśród żywych. Widać we wspólnym grobie legła przeszyta kulami, jak inni, z kneblem na ustach, z zawiązanymi oczami. Bo jeśli jej nie zabrała, nie skryła katyńska gleba, gdy żywa, czemu nie woła, nie krzyczy o pomstę do nieba? Czemu, jeśli istnieje, nie wstrząśnie sumieniem świata? Czemu nie tropi, nie ściga, nie sądzi, nie karze kata?
13 kwietnia 1940 rok. Wywożą. Coraz mniej nas. Po rewizji opuściliśmy mury i druty obozu Kozielsk. Wsadzono nas do wozów więziennych. Takich wozów, jakich w życiu nie widziałem. Gdzieś mamy jechać samochodem. I co dalej?
Rzeczywista historia Katynia. Rzeczywista, straszna, przerażająca. Ciało obok ciała. Człowiek zabity jak dzikie zwierzę. Katyń ciśnie się do światła, niby warstwy skóry. Tłok patrzących twarzy z podruszonej darni. Spoglądają jedna za drugiej, do góry. Ale nie ma ruin, to nie gród wymarły. Raz odkryte, krzyczą zatęchłymi usty. Lecą sobie przez ręce, wypróchniałe w środku. W rów, co nigdy więcej nie będzie już pusty. Nie ma krzyży, to nie groby przodków. Sprzączki i guziki z orzełkiem zerdzy. Po miskach czerepów, robaków gonitwy. Zgniłe zdjęcia, pamiątki, mapy miast i wsi. Ale nie ma broni, to nie pole bitwy. Może wszyscy byli na to samo chorzy? Te same nad karkiem okrągłe urazy, przez które do ziemi dar odpłynął Boży. Ale nie ma znaków, że to grób zarazy. Jeszcze rosną drzewa, które to widziały. Jeszcze ziemia pamięta kształt buta, smak krwi.
Niebo zna język, w którym komendy padały, nim padły wystrzały, którymi wciąż brzmi. Ale to świadkowie żywi, więc stronniczy. Zresztą, by ich słuchać, trzeba wejść do zony. Na milczenie tych świadków może pan liczyć. Pan powietrza i ziemi i drzew uwięzionych. Oto świat bez śmierci, świat śmierci bez mordu, świat mordu bez rozkazu, rozkazu bez głosu, świat głosu bez ciała i ciała bez Boga, świat Boga bez imienia, imienia bez losu. Jest tylko jedna taka świata strona, gdzie coś, co nie istnieje, wciąż o pomstę woła, gdzie już śmiechem nawet mogiła nieczczona, dół nieominięty dla orła sokoła. O pewnym brzasku w katyńskim lasku strzelali do nas Sowieci.
Zgładzono sprawiedliwość, prawdę i wolność zgładzono. Zdradziecko w smoleńskim lesie, pod obcej nocy osłoną. Dziś jeno ptaki smutku w lesie zawodzą żałośnie, jak gdyby pamiętały o tej katyńskiej wiośnie. Jakby wypatrywały wśród leśnego poszycia śladów jenieckiej śmierci, oznak byłego życia. Czy spod dębowych liści albo sosnowych igiełek nie błyśnie szlif oficerski lub zardzewiały orzełek? Strzęp zielonego munduru, kartka z notesu wydarta, albo baretka spłowiała, pleśnią katyńską przeżarta.
Tylko guziki nieugięte przetrwały śmierć, świadkowie zbrodni. Z głębin wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie. Są, aby świadczyć. Bóg policzy i ulituje się nad nimi. Lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lepką cząstką ziemi? Przeleciał ptak, przepływa obłok, upada liść, kiełkuje ślaz. I cisza jest na wysokościach. I dymi mgłą smoleński las. Tylko guziki nieugięte, potężny głos zamilkłych chórów. Tylko guziki nieugięte, guziki z płaszczy i mundurów.
Dziś, Marysieńko, minęły 3 miesiące, jak cię z Bożenką pożegnałem. Niedługi to okres czasu, a mnie? Kochanie się zdaje, że parę lat już was nie widziałem. Trudno jest, Maryś, wytrzymać. Nie mogę spokojnie o tobie i Bożence pomyśleć. Zaraz mnie coś ściska za gardło i serce. Wierz mi, Maryś, że bardzo cię kocham. A teraz jeszcze więcej. Śniło mi się pięknie o tobie. Mróz, 36 stopni wokoło. Piszę do ciebie, kochanie, list. Jutro go wrzucę. Oczywiście nie mogę pisać. Tak, jakbym chciał, Marysieńko.
Leżą, strzelani w ciemię. W tych swoich grobach płytkich siwieją z przerażenia. Zwolna wzrastają w ziemię żył czarnych chwytne nitki. Wojsko się zakorzenia. W żadnym z okopów tylu nie zaznali takiego z piaskami spokrewnienia. Daj mi prawo azylu, ziemio kraju obcego, i siwiej z przerażenia nad ich grobem ogromnym, niedoekshumowanym. Ptaki krzyczą o świcie. O czym one tak krzyczą, że z niczym się nie liczą? Czemu ich nie słyszycie? I niech to nas pouczy, że dym Troi się włóczy przez setne pokolenia. W tej ptasiej asyście olszyn wiosenne liście siwieją z przerażenia.
Najpierw jechali długo. Wieziono ich wiosenną szarugą. Ilu ich było? 2, 5, 8, 12 tysięcy? Pamiętamy ich zbrojnych i hojnych. Pamiętamy młodziutkich przed wojną. O Boże, nie myśleć więcej. Każdy dzień ma swoją pracę, a tamto nie powraca. A jednak, o czym myślał, zanim umierał? Za szeregiem walący się szereg? Będziemy kiedyś wiedzieli, skoro już wyszli spod ziemi. Ktoś ocalony cudem, ktoś schowany przypadkiem w rowie, straszliwą opowieść opowie. Czy szarpały ich ręce brudne? Czy poszli na rzeź bez oporu? Czy konali wiosennym wieczorem? Czy zabito ich w mroźne rano? O Boże, czy im się przeżegnać dano? Czy do końca aż kat wystrzelił? O niczym nie wiedzieli.
Katyń to nie tylko dramat niewoli i wymordowania przez NKWD 4,5 tysiąca oficerów polskich, zabijanych pojedynczo strzałem w tył głowy w lesie katyńskim. Katyń to prawda przez długie lata okrywana kłamstwem, przemilczana przez mocarstwa, do dziś spychana na margines świadomości. Utkwiła mi w pamięci szczególnie jedna twarz. Oto leżał przede mną trup, którego życie rozpoczęło się w mieście artystów i poetów, w pięknym mieście z duszą. A teraz jego duch bawi się w obłokach światłem słonecznym. Płacze. To niesprawiedliwe. Podobnie jak wszystkie zwłoki był w mundurze polskiego oficera. Można było wyraźnie dojrzeć polskiego orzełka na guzikach. Miał oficerskie dystynkcje. Ogólnie mówiąc, było to ubranie zimowe. Wielu miało ciepłe szaliki, niektórzy nawet rękawiczki, a poza tym ciepłe i długie buty. Staje się jasny czas morderstwa. Była to wiosna, kiedy było jeszcze zimno. Wiosną 1940 roku.
Przemów do mnie, Chryste, bo mózg nie pojmuje, dlaczego kwiat walorów w swym pięknym rozkwicie tam, w lesie katyńskim, przypłacił je życiem. W czym była ich wina? Wszak sam wróg ich przyzna, że hasłem ich wszystkich był Bóg i ojczyzna. Przemów do mnie, Chryste, lub niech tu się skończy ta pielgrzymka moja, bo usta nie wyszepcą, bądź wola Twoja. Taka mnie boleść przejmuje straszliwa. Czy mało jest ofiar od wieków zarania? A wtedy drgnęła głowa boleściwa. Bądź pomna, bez śmierci nie ma zmartwychwstania.
Patrzyłam im w oczy, niewidzące. Dotykałam ich rąk, z których tylko pokruszone kości zostały. Ich głowy. Gładziłam je, tak delikatnie, z miłością, niczym matka. Tylko dziury po kulach zostały. Ich piersi, tuliłam je do siebie, wzburzone płaczem. Zostały tylko żebra, spróchniałe. Ich twarze, zasnute historią. Nie zapomnę ich. Nic nie pozostało. Ciała, silne, umięśnione, chude, wynędzniałe. Codziennie je oglądałam, tak bliskie mi były. Ale ich już nie ma. Zostały stare filmy, straszne zdjęcia. To pamiętam. Uśmiechu nie zobaczyłam.
I tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zabić, nie chciała ulec przemocy. I woła sprawiedliwość i prawdę po świecie niesie. Prawdę o jeńców tysiącach, zgładzonych w katyńskim lesie.
Dzisiejsza audycja została przygotowana przez Młodzieżową Grupę Teatralną PARADOKS, działającą w Opatowskim Ośrodku Kultury. Przygotowaliśmy tę audycję w związku z tym, że właśnie 13 kwietnia obchodzony jest Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. A właśnie tego dnia w 1943 roku, czyli dokładnie 80 lat temu, nazistowskie Niemcy ogłosiły informację dotyczącą odkrycia masowych grobów oficerów Wojska Polskiego w Katyniu. Natomiast w 2007 roku, 14 listopada, Sejm Polski ustanowił właśnie 13 kwietnia świętem poprzez aklamację i od tej pory, od 2007 roku, 13 kwietnia obchodzony jest jako Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej.
W audycji pod tytułem Tylko guziki przetrwały śmierć wystąpili Agnieszka Bocheńska, Natalia Murdza, Zuzanna Cebula, Wiktoria Sendrowicz, Anna Lipiec, Konrad Góra, Grzegorz Kotkowski, Bartosz Klamczyński oraz Jakub Duda.
Na 93,7 FM. Radio Opatów.